Zespół Szkół nr 2 w Tarnobrzegu imienia Bartosza Głowackiego to szkoła bardziej rozpoznawalna przez wszystkich pod zwyczajową nazwą Rolnik.
To szkoła z wieloletnią historią, podczas której zmieniała się nazwa szkoły, zmieniały się kierunki kształcenia, zmieniała się siedziba szkoły. W chwili obecnej znajdujemy się w wyremontowanym budynku z pięknymi salami dydaktycznymi oraz pracowniami do nauki przedmiotów zawodowych w centrum miasta Tarnobrzega przy ulicy Jachowicza 4. W dalszym ciągu patronem naszej szkoły jest chłop Bartosz Głowacki, a my lubimy, jak o szkole mówimy, nasz rolnik. Zapraszam wszystkich do zespołu szkół numer 2, do naszego rolnika, gdyż dysponujemy bardzo dobrymi kierunkami, które w rankingu Urzędu Wojewódzkiego są jako zawody poszukiwane.
Uczniowie mogą zdobyć wykształcenie średnie lub zawód technika na następujących kierunkach: Technikum architektury krajobrazu, innowacja, aranżacje florystyczne i projektowanie wnętrz. Technikum hotelarstwa, innowacja, trener spa i wellness. Technikum eksploatacji portów i terminali, innowacja, służby operacyjne w portach i terminalach. Technikum ekonomiczne, innowacja, doradca prawno-ubezpieczeniowy. Technikum rachunkowości, innowacja, menadżer finansowy. Technikum logistyki, innowacja, e-biznes w logistyce. Technikum spedycji, innowacja, systemy nawigacji satelitarnych w spedycji. Technikum agrobiznesu, innowacja, gospodarstwo ekologiczne. Technikum turystyki, innowacja, ekoturystyka. Od 9 lat uczniowie Zespołu Szkół nr 2 w Tarnobrzegu uczestniczą w projektach unijnych w ramach programu Erasmus+.
W naszej szkole realizujemy Europejski Plan Rozwoju Szkoły. W ramach tego planu prowadzimy projekty Erasmus+. Obecnie mamy otwarte dwa takie projekty. Jeden z nich to zdobywamy doświadczenie zawodowe w Hiszpanii, a drugi staże zawodowe w Hiszpanii szansą na dobry start zawodowy. W ramach tych dwóch otwartych projektów przed nami jeszcze 5 wyjazdów na staże zagraniczne do Hiszpanii.
Trzytygodniowe, 16-osobowych grup uczniów. Jest to dla uczniów szansa na zdobycie dodatkowego doświadczenia, ponieważ te staże to dodatkowe praktyki realizowane poza programem szkolnym. Mamy nadzieję, że uczniowie, zdobywając doświadczenie podczas tych wyjazdów, poprawią swoją atrakcyjność na rynku pracy.
Cześć, jestem Patrycja.
Cześć, jestem Norbert.
Razem z pozostałymi 14 uczestnikami mieliśmy możliwość brania udziału właśnie w projekcie Erasmus+. Ja razem z moimi dwoma koleżankami z kierunku architektura krajobrazu brałyśmy udział w praktykach zawodowych w Hiszpanii. Pracowałyśmy w szkółce drzew i roślin ozdobnych, gdzie pracowałyśmy przy roślinach, zdobyłyśmy dużo doświadczenia, poznałyśmy bardzo fajny personel, który dawał nam różne wskazówki dotyczące właśnie pracy przy roślinach. Także uważam, że na pewno warto tam pojechać, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajne doświadczenie, możliwość poznania nowych ludzi, kultury, języka, więc jak najbardziej polecam i bierzcie udział.
Ja natomiast pracowałem w hotelu jako kelner, ale pamiętajmy, że Erasmus to nie tylko praca, praktyki, ale to także czas wolny dla nas, czas na zwiedzanie miasta, poznawanie kultury, a także nowych potraw.
Polecamy udział w projektach Erasmus zarówno obecnym, jak i przyszłym uczniom naszej szkoły.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Zespół Szkół nr 2 w Tarnobrzegu to wspaniali uczniowie, bogata oferta edukacyjna z innowacjami, zawód zapewniający pracę, wysoka zdawalność egzaminów zawodowych i maturalnych, młodzież zdobywająca stypendia i indeksy na studia, lokalizacja w centrum i świetnie wyposażone pracownie, nauka przez doświadczenie, zagraniczne staże i praktyki, świetna atmosfera, nauka i zabawa.
Wszystkich zapraszam do naszej szkoły, gdyż kierunki te na pewno pozwolą Wam na rozwijanie swoich zainteresowań, a w przyszłości uzyskanie dobrej pracy. Zapraszam do Rolnika.